Witajcie, tym razem ze mną jest Adam i Kronos. I Adam, na początek opowiedz nam, dlaczego akurat owczarek staroniemiecki.
Otóż długo, teraz już z żoną zdążyliśmy się pobrać. <laughs>
Gratulujemy.
Tak, ale od zawsze chcieliśmy mieć jakiegoś psa. I miał być duży, inteligentny, z którym można dużo rzeczy poćwiczyć, można z nim trenować. Ale teraz ja się <clears throat>
Będziemy ciąć.
Tak, będziemy ciąć. Zawsze chcieliśmy mieć właśnie takiego psa większego, który nie jest typowym kanapowcem. I
Nie odchodź.
Kronos down.
Nie odchodź. Kronos współpracuje.
Nie słuchaj, ładnie się położyć. O, niewygodnie sobie. Okay. Więc obserwowaliśmy jedną hodowlę z dużym już doświadczeniem właśnie, której celem, takie pierwsza w Polsce, której celem właśnie było przywrócenie owczarkom ich pierwotnego stanu. Czyli i padło właśnie, że to będzie owczarek staroniemiecki. Mi zawsze owczarki niemieckie bardzo się podobały, to jak one są zaangażowane w swoją pracę, jak wiele rzeczy potrafią zrobić. I chcieliśmy właśnie takiego psa, z którym będziemy mogli pracować.
Czyli pomysł na pracę z psem był od początku?
Tak, pomysł na pracę z psem był od początku.
Czy jakiś kierunek miałeś?
Nie, kierunku wstępnego nie było. Już widziałem wcześniej, wiedziałem o obronie, czy to wtedy jeszcze oczywiście tak dokładnie nie znałem tej różnicy pomiędzy różną obroną, sportową, czy cywilną, czy mondioringiem. Dla mnie to była jedna rzecz.
Czyli gryzienie to gryzienie.
Ale tak, no i wiadomo, czy to tropienie, czy też samo posłuszeństwo. Ogólnego kierunku nie było.
Mhm.
Tylko właśnie taki wstępny, żeby z nim pracować.
I kiedy zacząłeś szkolenie w ogóle? Czyli pracę?
On szkolenie rozpoczął z nami z pierwszego dnia, kiedy do nas trafił, czyli 8 tygodni miał skończone.
I od razu trafiłeś do szkoły, czy próbowałeś sam?
I od razu nie do szkoły, ale zaczęliśmy takie podstawowe rzeczy go uczyć, jak wiadomo, toaletę.
Czyli samodzielnie, intuicyjnie, to co gdzieś tam.
Nie. Mieliśmy już <laughs> wiele, nie, to jest właśnie, to jest mój pierwszy pies, ale już przed tym, kiedy już do nas trafił, już wiadomo, YouTube <laughs> oglądaliśmy
Doświadczenie jakieś? Pierwszy pies. A, czyli z internetu.
przeróżne szkolenia, nawet jedno szkolenie takie zapisaliśmy się właśnie z takiego wdrażania szczeniaka, prawda, czyli jak pracować.
Czyli to gdzieś tam była pierwsza szkoła, do której trafiliście, tak?
Tylko to była taka online z filmami szkoleniowymi, z różnymi pogadankami typu na przykład właśnie jak rozwiązać ten problem z tym lękiem przed separacją, co robi, jak ćwiczyć, żeby te wydłużanie właśnie czasu, kiedy pies może zostać sam bez nikogo, czy crate training, czyli w kennelu, jak ma się zachowywać, także takie podstawy, żeby on jako dziecko dobrych nawyków nabrał i my przy okazji również, czyli nie puszczać go luzem w mieszkaniu, żeby mógł robić, psocić i robić co mu się żywnie podoba.
Aha, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Także właśnie byliśmy uczuleni na to, żeby dobrze rozpocząć. No ale jak to zamiary zawsze są weryfikowane,
Coś poszło nie tak, jednym słowem.
to czynnik zewnętrzny akurat w tym przypadku zadziałał.
Czy to był moment, że padła decyzja, że trzeba znaleźć jednak trenera, który...
To właśnie się trochę nagromadziło, bo Kronos jak do nas trafił, to był ciekawskim psem. My go trochę sobie, tak, ale z racji właśnie tego szkolenia socjalizację odkładaliśmy do momentu, aż będzie
I nadal taki pozostał, jak widzimy.
Z nami miał jakąś relację najpierw, a dopiero później zabawa i poznawanie innych psów.
Mhm.
Niestety na samym początku jego przygody z nami na jednym z takich szybkich właśnie wyjść do toalety, jak on był jeszcze malutki, podleciał do nas pies po prostu bez smyczy, bez właściciela, taki tak zwany podbiegacz.
Tak zwany podbiegacz.
No, to był mój pierwszy pies, no ja w sumie zamarłem <laughs> w tym momencie, bo
Nie wiedziałeś, jak zareagować.
tak, nie, generalnie nie wiedziałem, jak zareagować, no one się już kontakt miały, już po prostu pyszczkiem w pyszczek kontakt załapały. No i w tym momencie ten drugi podbiegacz zareagował, no skoczył do niego z zębami.
Czyli od razu z agresją.
Nie zrobił mu krzywdy, ale no to niestety zadziałało na niego bardzo niekorzystnie. No, na psychikę trochę mu jednak źle zadziałało, bo od tego momentu, no oczywiście ja go wtedy na ręce zabrałem i poszliśmy.
Mhm.
No ale to już było.
Czyli jedno zdarzenie stworzyło ogromny problem.
Dokładnie. Jego historia to jest dokładnie przykład, jak jedno zdarzenie takie niekontrolowane może wpłynąć na to, jak ten pies będzie się kształtował.
Dalej.
Jedno zdarzenie w bardzo nieodpowiednim momencie, kiedy on jeszcze był szczeniakiem, który nic tak naprawdę nie wiedział, prawda?
Dopiero się uczył życia.
No i najpierw na każdym wyjściu, gdy widział innego psa, no to bał się, reagował strachem, piszczał, próbował się chować, czasem nawet próbował wskakiwać na ręce.
Czyli już zapamiętał to, że takie sytuacje został wzięty na ręce.
Tak, no dokładnie. Zapamiętał sobie, że że to złe właśnie przeżycie.
Że to jest złe i azyl ma na rękach u ciebie.
No i tak było przez pierwsze jego tygodnie życia. No a gdy już osiągnął wiek ten taki, zaczął dojrzewać i dorastać, już był coraz większy, takie 6, chyba między 6 a 8 miesięcy, to jego strach gdzieś zniknął i on się zaczął przeradzać w bardziej reaktywność.
Czyli zrozumiał, że zaczął rosnąć, jest duży, ma też siłę i też może...
Także tak, zrozumiał, że jest większy, że właśnie też w sytuacji, kiedy on zareagował szczekaniem, to spowodowało, że ta druga osoba, która była z psem, odsuwała się, uciekała mu z drogi, czy to przechodziła na drugą stronę ulicy, czy po prostu zawracali i odchodzili.
Mhm.
No i on sobie <laughs> pokojarzył sobie, że jeżeli zaszczeka, będzie taki duży i groźny, no to zagrożenie odejdzie. No, moje błędy również tutaj były, że w drugą stronę,
No ale tobie też nie o to chodziło, żeby wszyscy schodzili z drogi, nie?
no też nie o to mi chodziło. Dla mnie celem jest, żeby on psy inne ignorował. Nie musi się z wszystkimi bawić, nie musi być przyjacielem każdego.
No ale żeby potrafił się zachować między psami.
Dokładnie, że po prostu nie reagował tak jak to miał w zwyczaju. No i to się nasilało. No my próbowaliśmy z tym jakoś działać. Też były tutaj moje błędy właśnie z tym, że w sytuacji, kiedy on reagował na innego psa, no to było, prawda, odciąganie i nie, może drugi pies, prawda, nie odszedł, ale my się odsunęliśmy, czyli generalnie wyszło na to samo dla niego, że odsunął się od tego potencjalnego zagrożenia.
Napinanie smyczy, zagrożenia.
Nie takie negatywne wzmocnienie tutaj również działało. I nasilał się ten efekt, on był coraz większy, coraz silniejszy, także musieliśmy tutaj zmienić nasze podejście, żeby poszukaliśmy właśnie poszukać kogoś, kto może nam w tym pomóc w sposób taki bezpośredni.
Mhm.
Bo oczywiście próbowaliśmy też, kontaktowaliśmy się z tą poprzednią szkołą, no ale ile można prawda, przez internet zrobić.
Przez internet.
Tutaj wiadomo, w szkoleniu psa jest bardzo ważne wyczucie czasu. Czyli w momencie nawet jakbyśmy mieli jakąś wideokonferencję albo coś, no to musi najpierw nam trener powiedzieć, że w tym momencie powinniśmy coś zrobić, a w sytuacji, gdy trener jest bezpośrednio przy nas, to może nas tutaj szybciej nam wskazać, gdzie popełniamy błąd.
Coś zrobić, zareagować.
I oczywiście zaczęliśmy szukać w okolicy kogoś, kto mógłby nam w tym pomóc. Przefiltrowaliśmy, odfiltrowaliśmy od razu takie szkoły typowo <laughs> pozytywne,
Mhm.
czyli Czyli takie no, które w naszym odczuciu no, nie byłyby w stanie tutaj
Pomóc.
pomóc. No i znaleźliśmy właśnie Dobiego. Zapisaliśmy się na pierwszą lekcję, konsultację i od tego czasu zostaliśmy <laughs> na stałe.
Konsultacje. Czyli pierwszy traf i zostaliście. Nie było jakiejś innej szkoły, tylko od razu trafiliście tutaj.
Nie, od razu coś zagrało, zadziałało, jeżeli chodzi o podejście.
I tu zagrało.
Bardzo nam się spodobało podejście takie właśnie zbalansowane do jego szkolenia, czyli jak robi coś dobrego, no to chwalimy, prawda? Ale również nie boimy się korygować złych zachowań i wyznaczać mu granic jego swobody, prawda?
Czyli odkąd zacząłeś szkolenie, opowiedz teraz, jakie widzisz efekty i różnice.
Jakie efekty?
Czyli ten problem, który był,
Kronos dalej jest reaktywny, ale wyraźnie jego zachowanie się poprawiło. Grupowe zajęcia były <laughs> koszmarne. On przez cały czas szczekał, próbował albo to na zmianę, albo uciekać, albo do innego psa podejść.
albo dominować.
On chyba sam nie wiedział, co chciał <laughs> zrobić.
Bo nie do końca chyba wiedział w ogóle, co powinien zrobić, tak?
Nie do końca wiedział, jak się ma zachować.
Bo miał sprzeczne informacje, tak?
Tak. Bo tutaj, prawda, niby szczeka, niby próbuje podbiec, a my cały czas jesteśmy na tym placu i nic się nie zmieniło w jego sytuacji. Psy dalej są, psy robią swoje. My dalej jesteśmy, nie uciekliśmy. Więc tak troszeczkę mu to chyba dało do pomyślenia, co ma.
Co ma z tym zrobić?
Zaczął myśleć, no to jest mądry pies. <laughs> I zaczął troszeczkę chyba sobie układać to lepiej. Aczkolwiek no jest różnica pomiędzy placem a tym, jak na jakimś spacerze widzimy innego psa. Na placu on tylko na przywitanie zrobi klasyczny hałas, każdego zaczepi, troszeczkę tak zadziornie, ale później się uspokaja i normalnie możemy trening zrobić.
Czyli zacząłeś od zajęć grupowych.
Najpierw mieliśmy kilka indywidualnych, żeby też Zobaczyć, na czym stoimy, jaka jest nasza relacja i jak w takim kontrolowanym bardziej środowisku będzie się Kronos zachowywał.
Mhm. I nad czym trzeba pracować? Mhm.
No tak, i później do tego doszły właśnie grupowe zajęcia.
No i wkręciłeś się w gryzienie.
Tak, obrona to właśnie była kolejna z prób podbudowania jego pewności siebie, bo on był taki właśnie na początku wystraszony, wycofany, jak te grupy zaczęliśmy, nie do końca właśnie mógł się odnaleźć i widać było, że brakuje mu tej takiej pewności siebie w działaniu. I również w związku z tym rozpoczęliśmy treningi obrony, najpierw takiej sportowej, z takim trochę mondioringowym miksem. I generalnie to mu się bardzo spodobało. <laughs> To jest chyba jego ulubione zajęcie teraz, na które na te dni treningowe nie może się doczekać, ale też dla mnie to jest takie trochę spełnienie tego właśnie planu, jaki mieliśmy na niego.
Tobie nie mniej. Mhm.
Bardzo się cieszę, że to mu się spodobało. Lubię widzieć, jak on właśnie tak z takim zapałem i z taką radością
I energią pracuje.
tą pracę rozpoczyna, ale to też było tak przemyślane pod właśnie z kierunkiem za takiej rozwinięcia takiej próby pracy nad nim, kiedy on jest mocno pobudzony.
Mhm. Mhm.
Bo ta właśnie ten jego problem z reaktywnością, kiedy on dosłownie błyskawicznie potrafi przejść ze stanu spoczynku do takiego mocnego pobudzenia, kiedy tak naprawdę już na początku on nie reagował na jakiekolwiek, czy to na korektę, czy na jakiekolwiek komendy. Po prostu jak już się odpalił, no to już był koniec i trzeba było to jakoś innymi metodami wychowawczymi <laughs> go odciągnąć.
Mhm. Już koniec.
No i tu właśnie było to odciąganie, które tak naprawdę pogarszało całą sprawę. A to, że teraz pracuję na takim właśnie dużym pobudzeniu, gdzie pracuję nad tym, żeby on, gdzie bardzo chce ugryźć tego pozoranta, i w tym momencie ja mu w kontrze daję odwołanie, I on jest w stanie przerwać tą właśnie zabawę i wrócić do mnie.
Mhm. Odwołanie.
To jest coś, co naprawdę jest sukcesem, bo wiem, że on słucha.
To już wielki sukces.
<laughs> I wiem, że jestem w stanie go w takiej awaryjnej sytuacji,
Zwołać.
nawet jeżeli nie wróci, to go wytrącić z tego stanu. I to jest coś, co jest zasługą właśnie takiej mozolnej, częstej i bardzo ciężkiej pracy na treningach, czy to grupowych, czy to z obrony.
Więc tak jeszcze na koniec, jakie masz plany na przyszłość? Czy myślisz, co dalej chcesz robić z tym psem? Czy tu już zostajesz na etapie tylko obrony i tej pracy, która jest teraz?
Znaczy, nie mam planów jakichś na przykład, żeby bardziej jakieś zawody czy coś. Ja chcę to robić dla niego. Póki będzie chciał, będzie go to bawiło, to
Będziecie to robić.
będzie ćwiczył, tak. No i też dla mnie jest to forma takiego hobby.
Wkręciłeś się.
Tak, tyle kilometrów, co dzięki niemu zrobiłem, <laughs> to naprawdę dobry, dobry trener <laughs> jest z niego.
Dobra, w takim razie ja Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A naszych widzów zapraszam na dalszą część, gdzie będzie pokazany trening z placu.